Schematy starych kanałów, zdjęcia i inne eksponaty związane z historią łódzkich wodociągów będą mogli oglądać łodzianie w Izbie Pamięci ZWiK. Zwiedzanie ma być bezpłatne.
Izbę Pamięci stworzył w latach 90. ówczesny prezes Zakładu Wodociągów i Kanalizacji Albin Jerzykowski, ale do tej pory mieli do niej dostęp niemal wyłącznie pracownicy. Teraz jej zbiory zostaną uzupełnione i udostępnione wszystkim zainteresowanym.
Chcemy udostępnić mieszkańcom nie tylko to, co dotychczas było w tej izbie, czyli całą naszą historię poprzez zdjęcia, poprzez dokumenty, medale, odznaczenia, puchary i tak dalej, ale też taki wgląd do naszego bogatego archiwum.
Zwiedzającym udostępnione zostaną techniczne rysunki kanałów, które były wykonywane ręcznie. Zdaniem pracowników ZWiK ówcześni inżynierowie pracowali z taką starannością, że wygląda, jakby stosowali się do zasad kaligrafii.
Spoglądanie na nie powoduje, że człowiek potrafi wrócić myślami do czasów, kiedy one powstawały. Kiedy na nie patrzy, to ma wrażenie, że zaraz ktoś obok usiądzie, który te dokumenty przed chwilą właśnie tworzył.
Na wycieczkę do Izby Pamięci ZWiK najlepiej umówić się, dzwoniąc do działu marketingu firmy.